Możemy zaczynać, prezesie, puścić pana?
Tak, możemy.
Uwaga.
Dobra, to już panowie, to już panowie można, można mniej więcej, mniej więcej zadawać pytania.
Można zadawać pytania prezesowi.
Czy po dojściu K N P do władzy wzrośnie wartość pieniądza?
Zapraszamy do zadawania pytań i obraz jest dla pana.
Co to jest wartość pieniądza? Co to jest wartość pieniądza? Dziękuję bardzo. Znaczy, zacznie się deflacja. Zacznie więc móc swobodnie truć środowisko. No tak, ale ono jest czyjeś, nie? I wtedy ten ktoś, kto, komu zatruwają, będzie się bronił przy użyciu prawa. Yy, czy zaproszenie Stokrotki do kropki? Oczywiście, ale awantura byłaby straszliwa. Od chwili, kiedy zgłosiłem, zgłosiłem uchwałę lustracyjną, sympatia pani Olejnik, która przy tym była wyraźna, do mnie całkowicie zniknęła. Yy, Co, jaka jest sytuacja w Syrii? Amerykanie się poddali. Rosjanie użyli ogromnej, ściągnęli cztery floty na Morze Śródziemne. Postawili się, zainstalowali trochę ludzi w Syrii, no i Amerykanie już tam tylko trochę dofinansowują wahabitów sunnickich. Czy Arabowie nas kolonizują? Czy trzeba stworzyć coś w rodzaju przeszkolenia wojskowego każdego mężczyzny? Na razie nie. Na razie kolonizują Europę Zachodnią, co im zajmie jakieś dwadzieścia trzydzieści lat. Więc mamy, ale musimy już, już zaczynać, już zaczynać, proszę Państwa, się, się bronić. Czy kary dla pijanych kierowców? Proszę, no proszę zrozumieć jedną rzecz, znaczy kary dla pijanych kierowców. Kary mamy dla, dla tych, którzy spowodują wypadek. Przypominam, że dziewięćdziesiąt osiem procent wypadków powodują kierowcy trzeźwi, a nie pijani. Czy będą się odbywały <laughs> dylepiady na moją cześć? Nie wiem, jak, <laughs> być może będą. Co dla mnie za patriotyzm? No to, że się walczy o to, żeby w kraju było jak najlepiej. Dlaczego S L D zależy na powrotu do dwudziestu dziewięciu województw? Nie mam zielonego pojęcia. Być może chcą mieć jakiś punkt, punkt programu, który by je różnił, różnił od, od P O, PiSu i tak dalej. Co sądzę o cywilnych studiach na Wojskowej Akademii Technicznej? Trzeba sprywatyzować i, i, i wtedy nas nie będzie interesowało, kogo ona przyjmuje na, na studenta. A wojsko może swoich studentów, swoim studentom dawać stypendia, czy płacić za nich czesne. W gospodarce, kolega, o to bardzo ważne, mój kolega, który popiera PiS, twierdzi, że w gospodarce nie ma miejsca na doktryny i idee, tylko trzeba robić tak, żeby ludziom żyło się dobrze. Otóż to jest pytanie absurdalne, bo yy, to znaczy, żeby, żeby ludziom żyło się dobrze. Yy, to znaczy, żeby ludziom było dobrze, to jest ogólnik, to nie jest żaden, to jest żaden konkret. I oczywiście to znaczy dobrze. No, powiedzmy, powiedzmy, że mamy sarny, prawda? Sarnom żyje się dobrze, niestety istnieją wilki i dzięki temu sarnom żyje się dobrze, że istnieją wilki i sarny muszą niestety trochę biegać, bo inaczej ta najsłabsza sarna jest zżerana i w wyniku selekcji naturalnej sarny są, są coraz szybsze, coraz szybsze, sprawniejsze, nie, nie, nie tyją. Proszę wygrać wybory wśród saren, ogłaszając, że wilki są potrzebne. Tym niemniej wilki są potrzebne, prawda? Eee, Coś, przepraszam, tu, tu mi, tu mi coś, coś wyleciało. Yy, co sądzę o panu Ziemkiewiczu? Dobrze, dobrze sądzę o panu Ziemkiewiczu. Dlaczego pieniążki z, z WOPŚ-u idą na służbę zdrowia? Yy, idą w większości na służbę zdrowia i proszę zwrócić uwagę, tam pytanie, czy on tam, tam miliona, czy iluś nie przelewa na swoje fundacje, no podobno osiem procent tam, tam idzie na koszty, to nie jest dużo osiem procent, to nie jest dużo osiem procent. Natomiast, proszę Państwa, powiedzmy sobie, powiedzmy sobie jasno, powiedzmy sobie jasno, że jeżeli tylko y, minister zdrowia wie, że pan Owsiak uzbiera pięćdziesiąt milionów, to rozsądna Rada Ministrów natychmiast przeznacza o dwadzieścia pięć milionów mniej na służbę zdrowia, no bo jak było w planie tam załóżmy miliard, no to po co mam dawać miliard, skoro, skoro uzbiera y, pięćdziesiąt milionów y, kolega Owsiak? Dajemy tylko miliard bez dwudziestu pięciu milionów i te dwadzieścia pięć milionów przeznaczamy na coś innego, prawda? Panu, panu Owsiakowi się wydaje, że on zbiera, że on zbiera wyłącznie na służbę zdrowia. Myli się głęboko. W ustroju, w którym jest totalitarny, czyli można pieniądze z podatków na jedną rzecz, na drugą, dowolnie można nimi kachlować, tam nie można dać pieniędzy na, na to, na co się chce, bo oczywiście rozsądna władza te pieniądze przerzuci na co innego. Co sądzę o społecznym naznaczaniu ludzi niepłodnych i bezpłodnych? Nie, nie bardzo rozumiem, dlaczego mam ich naznaczać. Oni po prostu nie mają dzieci, co nas to obchodzi. Co sądzę o, o Terlikowskim? Nadgorliwiec. Eee, jak W S I przetrwało działania Macierewicza? No po prostu ludzie mają swoich, swoich ludzi dalej w służbach, a ci, którzy są poza służbami, poszli do gospodarki i tam zarabiają pieniądze z pomocy informacji od tych, którzy zostali w służbach. Jaką muzykę najbardziej lubię? Dobrą, taką średnio poważną, czyli nie Pendereckiego, Panie Boże. Eee, eee, nie, nie Pendereckiego, Panie Boże. <laughs> Natomiast, natomiast lubię taką muzykę typu Ave Maria czy coś takiego. Eee, co myślę o Zbigniewie Brzezińskim? Źle myślę, uważam go za zdrajcę, człowieka, który brał pieniądze od prawicowego prezydenta, był jego doradcą i poparł, i poparł Cartera. Jest to, jest to coś skandalicznego, co on zrobił. Co sądzę o obrazkach? Dlaczego nienarodzone dziecko jest częścią ciała kobiety? No problem polega na tym, polega na tym, że polega na tym, że to nie jest część ciała kobiety. Przecież jeżeli ta, to dziecko się urodzi, no to mężczyzna ma płacić alimenty, tak? A dlaczego miałby płacić alimenty, skoro on nie ma z tym nic wspólnego? Jeżeli to jest część ciała kobiety, no to niech kobieta sama, sama, sama utrzymuje to dziecko, jeśli to jest część jej ciała, prawda? Skoro uznajemy, że mężczyzna płaci alimenty, znaczy to nie jest część, część jej ciała, prawda? To mężczyzna ma coś wspólnego. Przynajmniej powinna być potrzebna zgoda mężczyzny w takiej operacji, co najmniej, powtarzam, ale my w ogóle uważamy, że ludzi zabijać nie wolno. Natomiast z chwilą, kiedy udało się utrzymać dzieci, dzieci in vitro, to nie ma ostrej granicy między dzieckiem, które ma w życiu płodowym dziewięć miesięcy, osiem, siedem. Jaką pan chce granicę postawić?
No, granicę stawiał kiedyś Tomasz z Akwinu, który twierdził, że dusza wstępuje w płód w wieku czterech tygodni w przypadku chłopca, a sześciu tygodni w przypadku nie, dziewczynki, albo odwrotnie, już nie pamiętam. Być może taką granicę. To trzeba, trzeba, trzeba pogadać z Kościołem katolickim, czy to jest nadal aktualne. E, no ale żadnej innej granicy fizjologicznej nie ma. I jeżeli byśmy raz, raz dopuścili, dopuścili zabójstwo, jak pan mówi, płodu, to co pan zrobi z sytuacją, w której mamy yy, czteromiesięczne dziecko czy płód w inkubatorze, którego, i drugie takie same dokładnie dziecko w łonie matki? I dlaczego jedno ma być chronione, a drugie nie? To się, tego się nie da utrzymać prawnie po prostu. Od chwili, kiedy udało się, udało się y, zrobić, yy, znaczy utrzymać dzieci in vitro, z tą chwilą aborcja musi, musiała zostać zakazana, bo nie ma takiej różnicy. Kiedyś, kiedy ludzie wierzyli, że dziecko się rodzi dopiero po urodzeniu, no to traktowano to jako coś tam, prawda, wewnątrz ciała matki. Teraz już wiemy, że tak nie jest. No, notabene, jeżeli kobieta jest w ciąży, to czy pan słyszał, żeby kobieta powiedziała, o, płód mi się poruszył? Nie, ona mówi, dziecko mi się poruszyło, prawda? No. E, jeśli sprowadzimy media, to będą one raczej antypolskie. Nie będą antypolskie, ponieważ, ponieważ ludzie, ponieważ ludzie chcą słuchać, to bardzo silnie chcą słuchać rzeczy polskich, bardzo silnie, a oczywiście byłyby również media, które by tam yy, dawały wyłącznie muzykę chińską, prawda, albo, albo amerykańską. No ale co z tego? Yy, czy wodociągi i kanalizacja powinny być sprywatyzowane? Tak, oczywiście. Dlaczego miały być nie być sprywatyzowane? Yy, czy zgadza się z stwierdzeniem, że jeżeli Bóg jest na swoim miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu? Nie. Znam społeczeństwa głęboko wierzące, że Bóg jest na swoim miejscu, a nie wszystko w nich było na swoim miejscu. Czy Macierewicz tworzy sztywny P R, PiS, czyli policyjność i socjalizm? Tak, można powiedzieć. Czy nie uważa pan, że warto by zorganizować debatę z Ruchem Narodowym? Tak, będą takie debaty. Będą takie debaty, nawet proponował pan Zawisza, ja proponowałem, akurat czas, czas, czas nie będzie, ale na, na pewno dojdzie do takich debat. Nawiasem mówiąc, pojawi się yy, chyba dzisiaj jeszcze yy, na moim Facebooku link do mojej debaty z panem Kowalskim. Będziecie rozczarowani. Praktycznie wcale nie było różnic. Yy, yy, czy płód musi posiadać mózg być człowiekiem? No mam mózg w zarodku. Pytanie jest, pytanie jest, prawda, ile komórek mózgu, ile komórek mózgu, mózgu musi mieć, żeby to uznać, to już jest mózg. Yy, być może trzeba wrócić do Tomasza z Akwinu, ale to trzeba by to uzgodnić z Kościołem katolickim. Ale z punktu widzenia yy, laika, czyli człowieka niewierzącego, prawda, no to dla niego to nie jest istotne, co myśli Kościół katolicki. Natomiast powtarzam, nie ma w tym momencie już ostrej granicy, ponieważ w każdej chwili zarodek czy płód można wyjąć in vitro i, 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 i prawda, tam wy, wychować. Co było przyczyną wyprzedzenia Wielkiej Brytanii przez Stany Zjednoczone? Po prostu większy kraj i więcej wolności gospodarczej było w U S A niż w Wielkiej Brytanii i tyle.
Yy, yy, żeby zbudować wieżę Eiffla, trzeba by zużyć dwa razy więcej złota niż żelaza, aż tak to chyba nie. Aż, aż tak to chyba nie, ale, ale rzeczywiście zastanawiałem się nawet nad tym, czy rzeczywiście taka sama jest taka nośność, taka nośność, prawda, tego, <laughs> tego żelaza, więc to jest problem. Czy będę weryfikował listy kandydatów do Europarlamentu? Tak, będę weryfikował listy kandydatów do Europarlamentu. Dlaczego Kaczyński podpisał aneks, aneks do U E? Nie aneks, tylko traktat. Chodzi o, chodzi o traktat lizboński. On go negocjował, on jest z niego dumny. Co więcej, co więcej, w Davos lat temu dwa zażądał utworzenia silnej armii europejskiej. Więc, więc jak widać, jest to oszust, który, który kłamie, że, że ten, że dba o suwerenność Polski. Co zrobić, żebyśmy wyszli w U E? Tak się zachowywać, tak, tak się zachowywać, żeby nas chcieli, chcieli sami wyrzucić. To jest bardzo proste. Czy prywatna osoba mogłaby sobie kupić do, do obszar nieba, na co trzeba nieba? Yy, myślę, że nie, że ta zasada amerykańska, że się cały stożek należy do właściciela, prawda, to ona jest nie, nieaktualna, jeśli chodzi o ciała niebieskie. Niebieskie, yy, natomiast została zawarta straszna rzecz, konwencja, która yy, mówi, że nie wolno czerpać zysków z eksploatacji ciał, yy, ciał w kosmosie. Otóż to jest katastrofalna impreza. To zahamowało całe, cały rozwój, rozwój badań kosmicznych. Przez pięćdziesiąt lat nic się nie dzieje w tych, bo to zakazano. Gdyby nie to, już dawno pięćdziesiąt lat temu by prywatne firmy eksploatowały Księżyc, tam, tam Marsa czy coś takiego, na pewno są jakieś bardzo rzadkie minerały, których nie ma u nas, prawda, i to się opłaca. Tego nie można robić, bo jest ta nieszczęsna konwencja, typowo komunistyczna. Czy nie obawiam się robotników i chłopów? Ależ skąd? Jak na przykład we Włoszech likwidowano monarchię, to robotnicy i chłopi demonstrowali, domagali się utrzymania monarchii, natomiast inteligencja pieprzona, prawda, wojsko posłała, żeby, żeby te protesty stłumić. Yy, teraz, teraz mam na żywo czapa i tam odzwonię za chwilę. Yy, także dlaczego mam się bać robotników i chłopów? Wbrew pozorom to nie są wcale, wcale głupi ludzie, oni swoje wiedzą, spokojnie. Yy, Przynajmniej oni nie studiowali tyle lat, więc im tyle, tyle głupot nie wpakowano do głów. Jak poprawić obronność naszego kraju? Po, po prostu trzeba mieć armię zawodową dobrze wyszkoloną oraz takie luźne oddziały Gwardii Narodowej i Obrony Terytorialnej, gdzie tam w razie czego można, można ludzi zmobilizować. Czyli ludzie, którzy po prostu byli przez dwa tygodnie w jednostce wojskowej, widzieli, jak to działa, umieją strzelać z pistoletu, prawda? I z kilku innych rzeczy. To wszystko, co jest potrzebne. Który prezydent był najlepszy? Chodzi o polskiego prezydenta. Najlepszy, a który najgorszy? Ja wiem, który był najlepszy.
Żadnego dobrego nie widzę. Najgorszy był chyba Lech, Lech Kaczyński, szczerze mówiąc, w efekcie, bo atakując jednocześnie Rosję i Niemcy, spowodował sojusz niemiecko-rosyjski. Więc to jest straszny błąd zrobił. Jak na bez wąsów? Nosiłem kiedyś brak wąsów. Jak jest społeczeństwo Rosji teraz, a, a sprzed sześćdziesięciu lat? sześćdziesięciu lat, czyli jest rok pięćdziesiąty. No wtedy to był czysty komunizm. Byli zdeptani, steroryzowani. Teraz to już jest prawie normalne społeczeństwo. E, także Rosja się odrodziła, no, a naprawdę. Dlaczego za, zakazali eksploatacji ciał niebieskich? Bo ta klasa, która rządzi, inteligentów, są pieprzeni komuniści, którzy nienawidzą kapitalizmu, nienawidzą, jak ktoś się bogaci i tylko państwo ich zdaniem może coś robić w dziedzinie kosmosu. No i tyle. Yy, czy myślę, że dożyję jeszcze dziesięciu lat? Myślę, że mam zamiar z powodów osobistych dożyć dwadzieścia lat. Czy lepszym premierem U K był Churchill? Pani Thatcher? Pani Thatcher z całą pewnością. Yy, czy prywatne osoby powinny móc kupować sobie czołgi? Tak, oczywiście. Yy, czy przygotowuję synu do przyjęcia władzy monarchii po panu? Nie, nie, są trochę, trochę za starzy na razie, ale wszystko przed nimi. Yy, proszę pana, czy to prawda, że Chiny weszły ze zgodą U S A? Nie, no co to miała zgoda U S A do tych rzeczy? Nie, panowie widzicie, że, że to U S A ma rządzić wszystkim? Nieprawda. Na wsi poparcie K N P jest niższe? No tak, ale dlatego, ale dlatego, że oni nie wiedzą w ogóle, że istnieje Kongres Nowej Prawicy. To jest problem ze wsią, bo oni oglądają tylko reżimową telewizję, czasami T V N czy, czy Polsat Duży. Nie oglądają programów typu Info, T V Info, czy, czy Polsat News, czy, czy Superstacja i w ogóle nic o nas nie wiedzą. Ale teraz wolna wieś zaczyna mieć internet i to się poprawia rzeczywiście. I to się, i to się poprawia. Yy, czy... Teraz pytanie, momencik. Czytałem Resortowe dzieci? Nie, nie czytałem, ale no niestety jest, to jest to pytanie, że rzeczywiście, rzeczywiście, proszę Państwa, jest ta sytuacja dziedziczenia posad, no i to trzeba zrozumieć. Ludzie w służbach mają zaufanie, że dziecko ich oficera no jest dobrze wychowane, no bo już ma pewien szacunku dla tych służb, a nie, a nie jest na przykład jakiś inteligent, który ma nienawiść do, załóżmy, zamachu stanu, który, którą się nauczył na studiach, że demokracja jest dobra, zamach stanu jest zły, prawda? No i teraz jak z takiego człowieka e, zrobić, zrobić porządnego oficera służb specjalnych, prawda? To jest, to jest problem. To jest problem, dlatego też, dlatego też w pewnym sensie jest to uzasadnione, że ludzie z resortu forują dzieci ludzi z resortu. Jak uczyłaby się historia, gdybym nie zgłosił uchwały lustracyjnej? Myślę, że lepiej, proszę Państwa. Ja dzisiaj uważam, że zgłoszenie tej ustawy było błędem. Ja liczyłem, że Macierewicz ją wykona. Macierewicz, nie wiem, kim jest Macierewicz tak naprawdę, prawda? Chcę przypomnieć, że mówi się, że układ, układ rządzi wszystkim. Ale proszę Państwa, jak układ rządzi wszystkim, no to dlaczego układ dopuścił, że Macierewicz został ministrem spraw wewnętrznych, prawda? No, pomyślmy o tym.
Ten Macierewicz miał ujawnić agentów, ujawnił tylko tych, którzy już nie pracowali dla obecnego U O P u, ówczesnego U O P u, czyli obecnej A B W. I tych nie ujawnił, czyli nie ujawnił siedmiu ósmych agentów, rozumiecie? A jak się ma wrzód, to trzeba go albo wycisnąć w całości, albo nie ruszać. A to, co zostało zrobione, to Macierewicz naciął, jedna siódma została ujawniona i to cieknie, zaraża, ropieje i tak dalej. To jest nieszczęście. Albo trzeba było nie robić w ogóle uchwały lustracyjnej, albo trzeba było zrobić do końca. No i niestety, jak to w Polsce, wybrano drogę kompromisową, czyli najgorzej, co można było zrobić. Jak wyglądała republika zgłoszona przez K N P? Tak jak Republika Amerykańska w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym z zabezpieczeniami, żeby nie można było jej przerobić na demokrację. Niestety ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych nie, nie zdali sobie sprawy, że jeżeli się dopuści dla ludu furtkę, to on pomalutku, pomalutku przerobi tę republikę na demokrację. Zresztą Arystoteles twierdził, że jest to nieuniknione. W związku z czym trzeba by jakieś bardzo silne zabezpieczenia zrobić i, by, i być może zabrać postanowienie, że raz na pięćdziesiąt lat przywraca się konstytucję w tej samej <laughs> postaci, jaka była poprzednio. <laughs> Likwidując to, co w międzyczasie demokracja zdążyła narobić. To trzeba pomyśleć dokładnie, ale na, na pewno można to z całą pewnością bardzo spowolnić. Według amerykańskich konserwatystów już w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku, czyli po czterdziestu latach od powstania Republiki Amerykańskiej, została już właściwie przerobiona na demokrację i ten proces, znaczy jeszcze nie była demokracją w pełni, ale już się ten proces toczył i właściwie już był nie do powstrzymania po tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Proszę pamiętać, że wtedy zlikwidowano wybory do Senatu, bo przedtem, zwróćcie uwagę, że Alexis de Tocqueville mówił tak, jak to się dzieje, że do kongresu wchodzą, prawda, jacyś krzykacze wiecowi, prawda, brzaskuni, jacyś durnie i tak dalej, a w Senacie siedzą pułkownicy, senatorowie, pułkownicy, sędziowie, adwokaci, prawda, ludzie poważni. Jak to się dzieje? Przecież wybiera ten sam elektorat. Bo wybory do Senatu były pośrednie. I to było tak, że ludzie wybierają ludzi, o których wiedzą, że się znają na polityce, a ci ludzie wybierają już ludzi właściwych. A w, dem-, a w wyborach bezpośrednich, no to się widzi kandydata przez, przez raz, raz na wiecu, prawda, teraz raz w telewizji i się głosuje. Dlatego też wybory pośrednie są zdecydowanie lepsze niż bezpośrednie. Oczywiście demokraci domagają się, żeby wybory były bezpośrednie. Eee, dlaczego krytykuję program Erasmus? Ja nie krytykuję programu Erasmus, tylko mówię, że każdy student powinien, znaczy Maria Curie-Skłodowska studiowała w Paryżu bez programu Erasmus, prawda? On jest po prostu zbędny. Ludzie powinni studiować tam, gdzie chcą. Nie wiem, czy pytający wie, yy, znaczy pytający wie, że yy, w wieku, w wieku dwunastym, trzynastym yy, czeladnik, żeby się wyzwolić na mistrza, musiał odbyć praktykę w dwóch innych państwach niż własny.
Bez programu Erasmus. Po prostu jechał jakiegoś innego mistrza tam, przyjmował się u niego na czeladnika, prawda, popracował, nauczył, pojechał do jeszcze innego, prawda, taka wymiana to była. Bez programu Erasmus. Prawda? Także proszę zwrócić uwagę, że to jest, ten program po prostu nie będzie potrzebny. Ja co ja mam krytykować? To oczywiście siedzą jacyś cwaniacy, na tym zarabiają, nie wiem, jaki jest koszt tego programu, ale jakieś pieniądze idą na jakichś urzędników, na jakieś działania. Wystarczy, my wierzymy, że prywatni ludzie sami sobie, sami sobie potrafią znaleźć uczelnię. Prawda? Uczelniom zależy, żeby ludzie na nie studiowali. Prawda? I, i w tym momencie ta wymiana będzie automatyczna bez programu Erasmus. I tyle. Jestem absolutnie pewien, nie znam dokładnie programu Erasmus, absolutnie pewien, że przy okazji tam się, tam się jakieś postępowe treści yy, wtrynia, wtrynia typu, typu gender albo coś takiego. Yy, proszę Państwa, już musimy kończyć, bo minęło, a jeszcze, ale było spóźnienie dziesięć minut, to jeszcze, to jeszcze tam, tam wytrzymamy. Yy, czy, yy, proszę Państwa, yy, czy popieram pomysł, żeby, żeby rewizji polskiej granicy na wschodzie i odzyskać Lwów? Nie, proszę Państwa. Proszę zwrócić uwagę, że we Lwowie i okolicach mieszkają ludzie, którzy są nacjonaliści ukraińscy i wcale nie chcą być w Polsce. Więc gdybyśmy przyłączyli Lwów, to byśmy uzyskali ogromną ilość ludności, kilka milionów, która by nienawidziła państwa, w którym jest. No i koszt utrzymania tych ludzi byłby ogromny. Prawda? Koszt sprawdzania, czy oni tam nie byli jakichś buntów, czy bomb nie podkładają, coś takiego. Jest to kompletnie absurdalny pomysł. Państwo uważacie, ten, ten, ten to zadał pytanie, uważa, że państwa się zrobili podbojem. Otóż w monarchii to było jeszcze możliwe. W monarchii się robiło podbój, bo jeżeli monarcha zajął ziemię innego monarchy, no to prawa poddane były nienaruszone, tyle że musieli podatki płacić nie temu monarcha, a tamtemu i ich właśnie to mało interesowało. A dwóch rycerzy walczyło między sobą, a chłop obok, obok orał pole, prawda? I w zasadzie nie powinno go to interesować. Natomiast dzisiaj przy państwie, które jednak jest narodowe w dużej mierze, no to byłoby to coś nieprawdopodobnego. Przy monarchii oczywiście wolna konkurencja między monarchiami powoduje, że jedne rosną, drugie padają. Natomiast, natomiast w dzisiejszych państwach jest to niemożliwe. Co myślę o panu Jerzym Owsiaku? Ja myślę, że on wierzy w to, co robi. I, te, i też wierzy, że, że jeżeli trochę tam pieniędzy zużywa na swoją fundację, to to dla, dla dobra tych dzieci. On sobie pewno nie zdaje sprawy, że to, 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 o czym mówiłem przed chwilą, że tak naprawdę to połowa tych pieniędzy, co zebrał albo więcej, to idzie na zupełnie inne cele. Przez to, że władza już z góry planuje mniej na zdrowie, a więcej dokłada na co innego. Sobie pewno sobie z tego sprawy nie zdaje.
Proszę Państwa, ostatnie już pytania. Pytanie, co sądzę o... <clears throat> Czyli wystąpienie z U E nie uzależniło Polski od Rosji, ale niby dlaczego? Ale niby dlaczego? Liechtenstein nie jest w Unii, nie jest uzależniony od Rosji, prawda? Nie ma najmniejszego powodu, żeby nas miał uzależnić od Rosji, natomiast w tej chwili jesteśmy uzależnieni od, od Unii Europejskiej. No. Oczywiście można powiedzieć, że przyłączenie Uzbekistanu do, do Związku Sowieckiego uniezależniło go od Chin, tak? No ale ja bym, ja bym tutaj, ja bym, ja bym na, na tym, na tym mocno dyskutował. Generalnie, proszę Państwa, ja jestem zwolennikiem wolnych państw w ilości rozsądnej. Polska jest tej wielkości, że może być spokojnie suwerennym państwem i chciałbym, żeby znów była suwerennym państwem, prawda? I, i zresztą przy dzisiejszej kulturze europejskiej nawet takie państwa jak Liechtenstein, prawda, mogą przeżyć. Nikt, nikt ich siłą nie zajmuje, prawda? Więc, więc Polska ma, może spokojnie sobie żyć, nie musi pokrywać kosztów biurokracji unijnej. Przypomnijmy sobie jasno. Nam, nam nie jest potrzebna Unia Europejska, nam jest potrzebny układ Schengen, który nie jest, nie zależy od Unii Europejskiej, prawda? Można być w Schengen i nie być w Unii Europejskiej, na przykład Norwegia. Można nie być w Schengen, a być w Unii, jak Wielka Brytania. Prawda? To, to są dwie niezależne formalnie rzeczy. Chciałem powiedzieć Schengen, z tym, że nawiasem mówiąc przypominam, że w wieku dziewiętnastym nie było paszportów i każdy mógł jeździć z kraju do kraju bez żadnego układu z Schengen. <laughs> Po prostu było to normalne, że każdemu człowiekowi wolno przyjechać z jednego kraju do drugiego. Żaden układ nie był potrzebny. Druga sprawa to jest Europejski Obszar Gospodarczy. Też chcielibyśmy, żeby była po prostu wolność handlu na, na terenie całej Europy, a i całego świata, no, a przynajmniej całej Europy. I też nie jest potrzebny układ Europejski Obszar Gospodarczy, tylko po prostu przyjąć zasadę, że się nie cli towarów na granicy i ich nie kontroluje. Jest to bardzo proste. Jest to bardzo proste, no ale wtedy straciliby pracę ci wszyscy, którzy tam wydają przepisy. I oni bardzo dbają, żeby tej pracy nie stracić. My chcemy to, chcemy to znieść, prawda, i chcemy przywrócić wolność ruchu towarów i wolność ruchu ludzi. Wolność ruchu ludzi, proszę zwrócić uwagę na przykład, że jak były jakieś tam mecze piłkarskie albo i wtedy na granicy kontrolowano ludzi, prawda, polsko-niemieckie, czy jak były, jak zmieniano walutę niemiecką, to też na granicy Niemiec z Luksemburgiem czy, czy z Francją wyłapywano ludzi, którzy walizkami wywozili, wywozili pieniądze niemieckie. Prawda? Mimo że teoretycznie była wolność, wolność ruchu ludzi, pieniędzy i Schengen i to. Także przywróćmy normalność. Zmuśmy państwa do konkurencji. Tak jak kapitalizm wymaga, żeby zmuszać firmy do konkurencji, tak powinniśmy, tak powinniśmy zmuszać ludzi do konkurencji. Dziękuję Państwu za uwagę. Kończymy na tym, na tym czat. Bardzo mi było miło. Kłaniam.
Jak widzicie Państwo, czat się zakończył. Pozdrawiam serdecznie. To był czat z dnia czternastego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Dzisiaj mamy wtorek, godzina dwunasta czterdzieści. Kłaniam się Państwu nisko i zapraszamy do kolejnego czatu w czwartek o godzinie dwudziestej. Chyba że nie odbędzie się z powodu wizyty pana Janusza i spotkania, które prawdopodobnie ma już zaplanowane. Następne spotkanie, niedziela, godzina dwudziesta. Zapraszam serdecznie. N P T V, Wasza T V, Marcin Osadowski. Do zobaczenia.